Księga Psalmów, Psalm sześćdziesiąty.
Boże, odrzuciłeś nas i zniszczyłeś. Rozgniewałeś się, lecz powróć do nas. Wstrząsnąłeś ziemią i rozdarłeś. Ulecz jej pęknięcia, bo się chwieje. Twardo się obszedłeś z Twoim ludem. Napoiłeś nas winem odurzającym. Dałeś znak bojącym się Ciebie, aby mogli uciec przed łukiem, aby ocaleli Twoi umiłowani. Wysłuchaj mnie i zbaw swą prawą ręką. Bóg przemówił w swej świątyni. Rozraduje się i rozdzielę Sychem, a dolinę Sukkot wymierzę. Mój jest Gilead i mój Manasses, Efraim hełmem moim, Juda moim berłem. Moab jest moją misą do mycia, na Edom rzucę mój sandał. Nad Filisteą wzniosę okrzyk radosny. Kto wprowadzi mnie do miasta warownego? Kto mnie zawiedzie aż do Edomu? Czyż Ty odrzuciłeś nas, Boże? Czy już nie wyruszasz, Boże, z naszymi wojskami? Udziel nam pomocy w utrapieniu, bo złudne jest ludzkie wsparcie. Mocą Boga odniesiemy zwycięstwo. On podepcze nieprzyjaciół naszych.
Jeśli chcesz posłuchać komentarza do tego psalmu, który właśnie wysłuchaliśmy, to zajrzyj proszę do serii Plaster Miodu i znajdź tam psalm o numerze, który właśnie dzisiaj był śpiewany. Znajdziesz też odnośnik do niego zaraz na końcowej planszy i tam będzie można tego komentarza posłuchać. Zapraszam.